Tak, Naro, powiedzmy. Coś w tym stylu. Kurwa, czemu oni mi tak pingują? Co ich boli? Mózg albo jego brak. Mam mało, mam mało, a wszystkiego mam mało. Pieniędzy mam mało. Wizję trzeba postawić. Dawać hajs. Gdzie są pieniądze za las? Haha. Au, grzyb. Shit. Damy sobie tutaj wardzika.
Wróg sieje spustoszenie.
SS. Czemu mi żadna muzyczka nie leci? <clears throat> Zrobiłam dzisiaj podobno bardzo dobrą zupę dyniową. Mogę się pochwalić. Bo ostatnio na przykład nic mi w kuchni nie wyszło. Jak robiłam ciastka i owsiankę do pracy nam. <laughs> Ja pierdolę.
Nie mów o owsiance.
Krzysiek nawet nie skomentował. Jak zazwyczaj w pracy mi pisze, jakie dobre, smacznego. Coś tam, bo wiecie, bo nie jemy razem śniadań. I tym razem nic nie napisał. Kurwa, nawet smacznego mi nie...
Chyba pierwszy raz w ogóle.
No nic mi nawet smacznego mi nie napisał na mesie. <laughs> To ja już miałam takie, o kurwa, chyba zjebałam, bo on je przede mną śniadania.
Nawet nie mówimy, bo ja tak
A ja później tak siadam sobie w szatni i chcę zjeść to śniadanie.
zacząłem jeść i to tak
I czekaj, Krzysiek, zaraz ja powiem, czekaj.
mówiłem.
Ja tak siadłam, biorę tą moją owsiankę, bo on miał z pomarańczą, ja miałam z gruszką, bo ja pomarańczy nie lubię, a on gruszek nie lubi. No i w sumie z tą gruszką to tak nawet było zjadliwe, ale ogólnie nie polecam. I ja w ogóle się nie dziwię, że on nawet smacznego mi nie napisał, bo to było tak straszne.
Ja ci powiem tak, ta pomarańcza tam ratowała, bo przynajmniej można było przegryźć trochę kwaśno-słodkiego i trochę wody tam było w tej pomarańczy, to nie było takie suche. Tam to ja się czułem jak na pustyni, jakbym no przegryzał jakiegoś kaktusa, to woda wpłynie ci.
Czekaj, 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 bo żeby cię było słychać. No. No tak, jak jadł tą owsiankę, to czuł się, jakby przegryzał kaktusa, dokładnie to powiedział.
Była teraz Nie wiem, to było straszne przeżycie.
I tego samego dnia zrobiłam też ciasteczka.
Nie, ciasteczka były dobre, tylko ciasteczka...
Ciasteczka ci smakowały, bo miały dużo soli. I właśnie przesoliłam ciastka, ja pierdolę.
Nie, nie, nie. Według mnie były dobre.
Według mnie były ohydne.
Tylko w tym kraju był taki problem, że z 6 partii tylko jedna nie wyszła spalona.
I ona wyciągała i patrzyła i dla niej było okej. Dopiero jak przyszedłem, powiedziałem, że to one są chyba trochę zbyt czarne.
Ja mówiłam, że to wina cukru, bo cukier był ciemny.
Tak, tak.
Ale dzisiaj dobrą zupę zrobiłam. Ja nie umiem gotować, no.
Nie, zupa jest pyszna akurat, no. Myślę, że ta owsianka to jest wysoko zawieszona poprzeczka i długo się nic jej nie pobije.
<laughs> Nie zjebie nic tak bardzo, myślisz? W najbliższym czasie. Ty no, ale zjebać owsiankę to jest trochę przeginka jednak, nie?
No, trochę jest, no.
Jakby no zjebać owsiankę, come on.
A dzisiaj rano jajka ugotowałem na miękko i mi się zbóg jeden trafił. Ale już ugotowany, tylko wiesz, otworzyłem go, poczułem zapach i
Nie mów mi, bo mi się żygać chce, jak mówisz o tym zbuku.
zobaczyłem, że jest czarny w środku i od razu go wywaliłem, a Kinga zbóg? No zbóg. O Boże, o. I miała no zepsute jajko.
Nie rób tak, bo mi się żygać chce.
Miała trzy jajka do zjedzenia i zjadła pół i powiedziała, że jej niedobrze i ona nie będzie jeść jajek.
No bo to był drugi zbuk w tym tygodniu.
A jeszcze, a kiedy to był? Kiedy to było? W sensie, co my robiliśmy z tych jajek, że ja je rozbijam? Jajecznicę chyba, czy co?
Jajecznicę chyba robiłeś albo coś takiego.
To było chyba w zeszłym tygodniu. Pierwsze jajko i zbóg, ale to był demon taki smród, że normalnie żygać mi się chciało.
On się w kuchni zanosił, nie?
Ale na bardzo...
Ja wyszłam, bo mi się źle zrobiło.
Ja jestem bardzo niewrażliwy na zapachy ogólnie i bardzo mało rzeczy sprawia, że chce mi się żygać, ale to była jedna z tych rzeczy i stałem nad zlewem i tak robiłem.
Nie rób tak, bo się pożygam.
A jak tak robię, to Kindze się chce żygać. Ona jest jedną z tych takich wrażliwych osób na ten dźwięk. I ja robię a ona mówi przestań i ucieka do sypialni, a ja nie mogłem się powstrzymać.
No przestań! Przestań! Ja się w tej sypialni prawie schaftowałam, jak tak robiłeś. Nie rób tak, bo pawia puszczę, ja streama mam.
Content creator, demon.
Weź, bo mi niedobrze teraz. Niedobrze mi. Pożygam się. No przestań, nie rób tak, nie bądź cham, prostak skończony.
Ty, demon, wiesz, wiem, co trzeba dodać do ciebie na streama. Za 1000 punktów dźwięk. Ja będę robił wtedy przez 10 sekund i zobaczymy, czy wytrzymasz.
Nie, 1000 to mało. <laughs> 1000 to mało, 10 tysięcy.
Au, au.
Niedobrze mi teraz.
Nie przesadzaj.
No niedobrze mi.
Przynieść ci to jajko?
Nie. Nie chcę żadnych jajek. Ja na jajka patrzeć nie mogę już.
No chyba czym ma zagrać? Następnym. Demon. <laughs> Sam się naśmiałeś ze swojej głupoty, prawda? To był jeden z tych momentów. Może Kofel Boga skocz.
Krzysiek, daj mi żyć. Jesteś cham Tak skończony.
O.
No bo niemiły jesteś dla mnie.
Przegłaś pałę.
<clears throat> No. Ach.
O. <laughs> Ech.
Tyle samotnych dróg musiałem przejść
Demon! Nie, kochanie, nie pójdę na rotację. Normalnie, nie chcę się denerwować, jestem dzisiaj spokojnym człowiekiem. Mam spokojny dzień. Jestem.
Katastrofa, no, katastrofa. Jak tak na nich patrzę, to rzeczywiście katastrofa. <clears throat> Jezu, niedobrze mi, Krzysiek, teraz przez ciebie.
Kinga, nie prowokuj.
No naprawdę. Weź się ogarnij trochę, co?
A co ja ci zrobiłem?
No, jesteś jaki jesteś.
Ja się nie odzywam od 5 minut. <laughs> Demon ci coś chciał przekazać, ale nie powtórzę tego.
Nie, nie mogę zasłonić kamery. Jak chcesz, to mogę ją specjalnie dla ciebie nawet powiększyć.
Nie dwa swoje.
Nocą wchodzę na dach, zaimponować światu, strachy gonią w snach, jakoś przeżyję lat.
A kto im dał linka w takim razie? Zasłonię, spoko, tylko wiesz co, no kto... Jakim sposobem, ja się zastanawiam? Czekaj, uno momento. Aha, nie zrobię cofki. Nie wiem. Magic, no? Pisali na start gry. Ty, ale skąd? No to ciekawe, nie? Nie wiem skąd, bo to wiecie jak wygląda rozgrywka i ten czat nie jest jakkolwiek współdzielony. Dobra, kamerka będzie po prostu na miejscu mapy. <clears throat> Sobie tak zasłonimy.
Sojusznik pokonany.
Podejrzana sprawa. Ale to mówię ci dziwne.
A w co grasz, Demon? W bota? No i widzisz, dlatego ja nie chcę grać. Właśnie dlatego ja nie chcę w to grać. Nie, ty już się wtyczyłeś.
Dobra, to sorry, mój błąd, mój błąd.
Spokojną. <laughs> Demon mówi, w tej grze jestem spokojną.
W wocie czy w czym?
Tak.
<clears throat>
Nie wiem, czemu powiedział spokojną.
Może identyfikuję się jako... Nie wiem.
Dlaczego bot kurwą jest, dlatego w niego nie gram.
<clears throat>
No wczoraj do Kingi się śmiałem z Andera i Ander wszystko słyszał, jak opowiadałem na streamie, że jak ktoś się go wyzywał, to się chwalił, że gości, ja byłem w fejmie, coś takiego.
O, musiałam flashnąć, bo bolało.
On tak się nie mógł już, słyszałem, że cringe go zjada normalnie.
No. <clears throat>
Mówi tylko nie mów, nie mów, nie mów.
Było, było.
A ja mówię, tak, a co mówiłeś? A, ja jestem debila, a coś tam, coś tam. Nie, nie, proszę nie.
No to dobry wynik, te trzy shortsy. W sumie. Wiesz, no nabierzesz wprawy, to jeszcze szybciej będzie ci to szło.
Ale nie byłeś w fejmie.
Na automacie będziesz leciał pewnie w pewnym momencie.
Ander mówi, ja mówię, tak? Bo coś tam się zaczęliśmy wyzywać już wczoraj. Ja mówię, tak, kurwa?
Wyniki dostałeś? Wyniki z czego?
907 zmarkowałeś na błędzie, coś tam, coś tam, nie? On mówi, no ale to tylko 907 i kilka innych, ale beczkę sam zmarkowałem. Ale beczkę sam zmarkowałem. Ja wtedy mówi, tak? Ander wszystko na błędzie zmarkował, nawet beczkę. Ander mówi, nie, nie, nieprawda.
Nie powiedział nikt, że to będzie proste. Nie uprzedził nikt, że wyleje łzy.
Oj, ktoś tu. <clears throat> Kurczę.
A ty co, bijesz tą najwyższą rangę na tarczy?
Dupa, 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 dupa.
Dla ciebie słowa nie znaczyły nic, a ja na serio je brałam. Dla ciebie byłam jedną z wielu pań, a ja już
Ach, ten Kubuś.
A, okej, jeszcze czat sobie tylko damy tutaj, co? Wiem, że on będzie się zlewał z lolowym.
No co, tylko z Kuba grasz we dwójkę?
Ewentualnie tutaj.
Została mi tylko melodia, zagłusza płacz, mówię tobie.
<clears throat>
Tańcz,
Dobra, przydałoby się troszkę pofarmić, bo jest bida. Bu.
Została mi tylko melodia, zagłusza płacz, mówię sobie. Tańcz, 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 ale nie wiem jak. Pociesza mnie tylko melodia, tłumi mój żal, mówię sobie. Tańcz, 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 może to coś
Dobra, mamy ich.
O, nie powiedział nikt, że to będzie proste, nie uprzedził nikt, że wyleję łzy. Czy to dużo ich, trochę to żałosne, co zostało mi.
To słuchaj, korzystaj, póki zajawka trwa, nie?
Ta melodia
A ja się cały czas teraz będę zastanawiała nad tym, jak Teemo dostał jakby live'a. No bo nie wiem, jakie szczęście ziomek by musiał mieć, żeby w ogóle mnie trafić, wiecie, na Twitchu.
No widzisz, mówiłem, że no to prawda.
No właśnie nad tym, jak ziomek z enemy drużyny dostał live'a. Bo albo siedział na Twitchu i przez przypadek znalazł mnie i przez przypadek się okazało, że ja jestem w jego enemy. Albo kurwa nie wiem.
Jestem niecierpliwy, mój menago się nie dziwi, chciałbym już. Pan nie jest. Coraz więcej.